Witajcie w kolejnych rozważaniach koronawirusowych. Kolejny raz na świeżym powietrzu, bo możemy. Chciałbym dzisiaj nas zachęcić do sprawdzania swojego serca. I tym wersetem, który chciałbym, żeby nas prowadził w tym, jest werset z Przypowieści Salomona, 4 rozdział, 23 werset. Czujniej niż wszystkiego innego strzeż swojego serca, bo z niego tryska źródło życia. Kiedyś, kiedy pierwszy raz ten werset na mnie zwrócił swoją uwagę, to właśnie uświadomiłem sobie, że taki jaki jestem w środku, taki będę na zewnątrz. I ten werset mówi mi o tym, że mam pilnować tego, jaki jestem w środku, bo z niego tryska to, kim jestem. Jeśli pozwolę sobie w swoim sercu, jeśli w swojej motywacji, w swoim nastawieniu do innych, pozwolę sobie na lęk, na złość, na zgorzknienie, na nienawiść, na taką drwinę, no na takie emocje, które po prostu możemy pozwolić sobie, niestety, i pozwalamy sobie czasami na to, żeby je zostawiać, a czasami nawet pielęgnować, to niestety, ale tacy będziemy. Można nam się wydawać, że my dalej jesteśmy fajnymi chrześcijanami, można nam się wydawać, że dalej jesteśmy budującymi ludźmi, oszukujemy samych siebie, dlatego że tacy, jacy jesteśmy w sercu, tacy będziemy na zewnątrz. I myślę sobie, że ten dzisiejszy czas, czas takiego wchodzenia na nowo w tą rzeczywistość, która może być nie taka, jak ją kiedyś pozostawiliśmy, może być takim momentem, kiedy rzeczywiście pilnowania tego serca będzie większa potrzeba niż zazwyczaj. Dlatego, że właśnie będzie dużo przyczyn do tego, żeby po prostu być, czy to zgorzkniałym, czy zniechęconym, czy w jakiś sposób zdołowanym tym, co się dzieje. Pilnujmy swojego serca, pilnujmy swojego serca, bo z niego tryska źródło to tego, kim jesteśmy. Módlmy się do Boga o to, żeby nie było w naszym sercu lęku, a jeśli jest, to pytajmy się, co możemy zrobić, żeby go usunąć. Myślę, że o lęku jeszcze powiem oddzielnie. Jeśli są w naszym sercu złe nastawienie, jest jakieś nastawienie złe wobec ludzi wokół nas, to módlmy się, żeby Pan Bóg nam pokazał tą osobę w innej perspektywie. Módlmy się po prostu, żebyśmy byli dobrym świadectwem Bożej łaski w naszym życiu. Panie, daj nam w tym trudnym okresie strzec naszego serca, strzec tego, żeby to serce biło dla Ciebie i żeby to świadectwo, które w naszym życiu będzie obecne, było właśnie świadectwem tego, że Ty faktycznie potrafisz nas zmieniać. Z Bogiem, do zobaczenia.